Zauważyłam, że coś wykopało tu dziurkę. I jako jedyna ta papryka nie rośnie super, bo zobaczcie, to jest papryka, aż jej nie poznałam. I tutaj też jest papryka. I tam w tych chwastach też. Ta papryka ewidentnie ucierpiała, system korzeniowy ucierpiał, bo coś jej się tu wgryzło, zobaczcie. No, taka dziura na wylot, bym powiedziała. Podgryzione, coś tutaj było. Także ja sobie ją spróbuję uratować, no. Spróbuję ją uratować. Jak włożę tu rękę, to czuję, że tunel tu był. I co zrobimy? Będę testować to. Jest to naturalne. Tutaj kurki nie chodzą, także biorę miarkę. No, to jest taki granulat. O. I taką miarkę tu zaaplikuję do tunelu. I nic, spróbujemy uratować tą papryczkę. Nie wiem, jaka to jest papryczka, ale na pewno jest moja, więc chciałabym ją odratować. Cała jest pogryziona, zobaczcie. To jest badyl. To jest badyl. Ale tutaj widzicie to? Ewidentnie coś podgryzło, także ja ją przysypuję i mam nadzieję, że ten preparat pomoże. Zasypałam dziurę. Tutaj widać, że jest posypane granulkami. Zaraz to podleję. Uszczyknę też górę, żeby nie próbował iść, żeby nie próbował mi tutaj kwiatków wypuszczać. O, bardzo dzielna jest ta papryka i zobaczymy, czy przetrwa tą próbę. Trzymajcie kciuki.